Wakacje z widokiem na morze, w basenie, to jest to! <laughs> Zobaczcie, w takiej willi możecie zamieszkać na tydzień wakacji. Jak Wam się podoba? Uuu, mnie bardzo. <laughs> Jestem w basenie. Przezajebiście. A taki widok mam z tej strony. Tu. Ale ekstra. Nie, a co jest za, tą, za tym tam murem?
No to idź zobaczyć. Ogród.
<laughs> To idź zobaczyć.
Ogród. Tu woda przepływa.
Nie, po prostu nie wierzę. Ekstra. Przecież dobrze.
Co się morduje w tym luksusie.
Tak, trzeba się mordować w tym luksusie, słuchajcie. Mieszkanie to jest do wynajęcia na okres letni. Witajcie, kochani. Posłuchajcie, dzisiaj przyjechałam tutaj ze znajomymi do y, wspaniałej willi z super świetnym widokiem i po prostu postanowiłam, że muszę się z wami e, podzielić e, tą informacją, tym widokiem i ogólnie chcę wam przedstawić willę, ponieważ dobra informacja jest taka, że ta willa jest do wynajęcia na okres sezonowy, na tydzień, na dwa. E, Także yy, zacznijmy od początku. Tu jest brama wjazdowa. Oczywiście można sobie spokojnie wjechać samochodem. Yy, jest oczywiście garaż. I teraz yy, przedstawia się to w ten sposób. Super fajny widoczek. Tam jest Jarek. Cześć, Jarek!
Cześć.
Jaka woda?
Super.
Super. Byłam też wcześniej w basenie i jest naprawdę świetna woda, taka y, chłodniutka na, na ten basenik. Piękny widok. Y, tam na dole jest ogród.
Polecam French Riviera by Rafał.
<laughs> Tutaj <laughs> dwa krzesełka, tutaj trzecie krzesełko, tam jest więcej krzesełek. Parasol, który chroni od słońca, a tego tutaj nie brakuje absolutnie. Yy, piękny ogród. Zobaczcie, to wszystko tutaj należy też do tej własności. Widok to już nie wspomnę. W razie czego siatka ochronna. Basen jest rewelacyjny, a woda cudowna. Hello, Jarek. <laughs> Jarek tutaj pływał z maską.
Hello.
<laughs> Woda super. Dunia, <laughs> która się boi wody. Dobrze, to przedstawimy Wam teraz dom. Główne. Tutaj jest oczywiście y, też taki jakby taras y, z krzesełkami. Y, tam jest piecyk grilla, można zrobić. No i tu jest główne wejście. Idziemy zobaczyć.
Dom jest podzielony jak gdyby na dwie części. Pójdziemy najpierw zobaczyć pierwszą. To jest taki salon, dwie kanapy, stół kuchenny, telewizor, kominek. Ja uwielbiam kominki, po prostu są cudowne. Jest kilka łazienek w tym domu, to jest jedna z nich. Tu jest kuchnia, właściwie w pełni wyposażona, bardzo duża lodówka, piecyk, mikrofalówka, wszystkie naczynia, maszynka do kawy. Rewelacja, niczego więcej nie potrzeba. No i przede wszystkim z tego salonu piękny widok z wyższego troszeczkę poziomu, z basenem i yy, z Lazurowego Wybrzeża. Naprzeciwko jest yy, Cannes La Boca i później tam dalej jest Cannes. Także widok jest rewelacyjny, a my ogólnie jesteśmy w takiej miejscowości, nazywa się Theoule. Tutaj w okolicy bardzo ładnie to wygląda. Tutaj małe krzesełeczka. Oczywiście miejsce, żeby też coś zjeść, ławeczka, żeby odpocząć. Kurde. No i salonik. Tu już byliśmy. To jak już tu jesteśmy, to pokażę Wam również zejście na dół. I tutaj jest taki mały ala wypoczynkowy salonik. Cudowny żółw. Zakochałam się w nim od pierwszego wejrzenia. Zobaczcie. Rewelacja. No i oczywiście widok. Stąd również. <laughs> Jarek się daleko. Woda jest po prostu cudowna, wcale mu się nie dziwię. Mi też było ciężko wyjść z wody. Idziemy do góry. I przejdziemy teraz do drugiej części domu. Tak, to jest ta druga część. Tutaj jest więcej pokoi sypialnych. Łazienka, pokój z kolejną łazienką. Fajny kolor zielony, mój ulubiony, przynosi szczęście. Łóżko yy, king size, co jest rewelacyjne. To jest chyba taki główny pokój. Podoba mi się też dekoracja, bo lubię taki styl. Krzesełka kolejne, żeby sobie odpocząć. No i znowuż ten widok, tyle że z lewej strony. Właściwie tędy można wejść do kolejnego pokoju. To jest taki pokoik. O, jest podwójne łóżko, jest dodatkowo, może dla dzieci, takie łóżko u góry. Ja kiedyś uwielbiałam spać u góry. I na dole właściwie też dwuosobowe bądź jednoosobowe.
Tutaj jest kolejny pokój, tylko na dwie osoby. Bardzo spokojniutki, taki cichutki. I takie wyjście tutaj od strony ogrodu z tego pokoju. Tam też można tą dróżką wyjść yy, po prostu na zewnątrz, na ulicę. Naprawdę słońca nie brakuje i czasami dobrze się tak wyciszyć. I tutaj na dół jak zejdziemy, w tej części, to jest kolejny pokój z łazienką również. Yy, dwuosobowy, z możliwością tutaj dostawki jeszcze jednego łóżka, także mógłby być trzyosobowy, gdyby się chciało. No i proszę, znowuż wyjście na y, ogród, basen, cisza, spokój, rewelacja. Dla mnie rewelacja. Chciałabym być właścicielem. Tutaj wracamy. Tu jest dodatkowo też o wyjście tymi drzwiami do ogrodu. Cisza, spokój również. Taka tylnia, jak gdyby zatoczka. Można sobie tędy iść dookoła domu. Tam się wyjdzie do ogrodu. No. I tam można zejść do... Ale można, można również sobie zejść na dół tędy. Czerwony dywan jeszcze by tu się przydał. <laughs> Kochani, Dunia jest szczęśliwa w takim miejscu. Zresztą kto by nie był. <laughs> Powiem wam, że nie wiem, czy słychać yy, ptaki i to, co się dzieje w drzewach. Także kochani, rewelacyjny dom. Dla mnie marzenie. Taki dom to jest chyba warty, nie wiem, pięć milionów, cztery miliony. Trudno jest mi powiedzieć. Powiem wam, że y, moi znajomi, którzy zajmują się wynajmem tego domu, y, bardzo dobrze to robią. Jeśli będziecie zainteresowani, to dajcie znać. Przedstawimy wam ofertę, jak to wygląda. Postaram się wam pokazać jeszcze troszeczkę miasto. Y, jest to takie mała miejscowość, Theoule, ale naprawdę, o, tam jest port. Ja polecam. Polecam z wszystkiego, z całego mego